Witaj. Za chwilę wysłuchasz nagrania transowego, które będzie wzmacniać Twoją podświadomą motywację do regularnego i efektywnego ćwiczenia. Wszyscy wiemy, jak bardzo korzystny dla zdrowia jest regularny wysiłek fizyczny. Jednak okazuje się, że wiedza ta nie wystarczy, by regularnie ćwiczyć. Tylko niektórzy z nas zdają sobie sprawę z tego, że ćwiczenia wpływają znakomicie nie tylko na stan naszego ciała, ale także działanie mózgu i umysłu. Psychologowie i psychiatrzy polecają swoim depresyjnym pacjentom ruch i ćwiczenia, ponieważ zwiększają ilość wydzielanej w mózgu serotoniny, która poprawia sen i zwiększa odporność na ból oraz stres. Jeżeli więc staniesz się fizycznie sprawniejszy, fizycznie sprawniejsza, będziesz sobie lepiej radzić ze stresem. Pod presją ludzie wyćwiczeni wykazują mniejsze napięcie mięśniowe oraz ich serce bije wolniej, spokojniej. A więc lepiej poradzisz sobie ze stresem, gdy będziesz ćwiczyć. Możesz także podnieść poziom swojej inteligencji oraz poprawić pamięć dzięki ćwiczeniom. Na przykład mistrzowie szachowi przygotowują się do turniejów, ćwicząc w siłowniach i biegając. Regularny trening pozwoli Ci doświadczyć poczucia kontroli oraz poprawić samoocenę. Jest więc o wiele więcej powodów do ćwiczeń niż tylko korzyści zdrowotne, o których zazwyczaj słyszymy. A więc przejdźmy do sesji, ponieważ głęboka relaksacja również jest bardzo korzystna dla Twojego ciała, mózgu i umysłu. Usiądź lub połóż się wygodnie i zamknij oczy. To ćwiczenie pomoże Ci przekształcić Twoją podświadomość, zmienić połączenia neuronowe w Twoim mózgu tak, by zainstalować w nim upodobanie do aktywności fizycznej, ruchu i ćwiczeń.
Bardziej polubisz ruch i ćwiczenia.
Nasze upodobania kontrolowane są przez podświadomość. Nie panujemy nad nimi świadomie. Nie potrafimy zmusić się, żeby coś polubić. Ale z czasem może zacząć się nam coś podobać.
Twoja podświadomość coraz bardziej polubi ruch i ćwiczenia.
Nawet coś, co wcześniej budziło niechęć.
Kiedy robisz to często, wyrabiają się i utrwalają w twoim mózgu nowe połączenia nerwowe, które po jakimś czasie działają automatycznie, niezależnie od twojej woli. Na tym polega proces uczenia się różnych umiejętności oraz proces kształtowania się upodobań. Na tej samej zasadzie działa uczenie się jazdy na rowerze lub samochodem oraz upodobanie do smaku piwa, oliwek, sera czy jakiejś innej potrawy, która początkowo mogła smakować tak sobie.
Coraz bardziej
Podobnie może być z aktywnością fizyczną, upodobaniem do ćwiczeń, które pomaga w zrzucaniu zbędnych kilogramów i utrzymuje twoje ciało w zdrowiu. Tak naprawdę twoje ciało zostało zaprogramowane przez naturę tak, by było aktywne.
Twoje ciało uwielbia ruch.
Siedzący tryb życia jest dla twojego ciała ograniczeniem.
Twoje ciało tęskni.
Ono najlepiej czuje się, gdy dostarczysz mu trochę ruchu. Możesz poprzez słuchanie tego nagrania i podążanie za moimi sugestiami wyrobić w sobie upodobanie do ćwiczeń.
To naprawdę łatwe. Możesz to zrobić.
To mogą być regularne spacery, bieganie albo gimnastyka. Możesz za jakiś czas złapać się na myśli, że lubisz ćwiczyć, że to ci się naprawdę podoba.
Twoje ciało
Na początku będzie to wymagało od ciebie pewnej dyscypliny, ale w bardzo krótkim czasie przekonasz się, że zaczynasz to lubić.
czujesz się coraz lepiej.
Wytworzą się w twoim mózgu połączenia pomiędzy wyobrażeniem aktywności fizycznej i stanem przyjemności, satysfakcji.
Twoja podświadomość uczy się bardzo szybko.
Nowe połączenia w mózgu najlepiej jest aktywować początkowo poprzez ćwiczenia wyobraźni. Za chwilę wejdziesz w głęboki i przyjemny trans, w którym twój mózg uczy się szybciej niż na jawie, ponieważ trans jest stanem skupienia uwagi.
Pragniesz coraz większego
Doświadczasz go każdego dnia, zupełnie spontanicznie, nawet o tym nie wiedząc.
uwagi na moim głosie.
Gdy twoja uwaga jest bardzo mocno na czymś skupiona.
Twoja podświadomość
Na przykład gdy stoisz na przystanku albo w kolejce i przypominasz sobie jakieś wydarzenia, albo wyobrażasz sobie coś w przyszłości
coraz głębiej.
i zapominasz o otaczającym cię świecie, jesteś w transie.
Jest ci coraz naprawdę Głęboki trans.
Wyobrażony świat w twojej głowie ma wtedy dla ciebie większe znaczenie niż rzeczywistość dookoła ciebie.
Liczy się tylko to, co mówię do twojej podświadomości.
Oczywiście trans może mieć różną głębokość. To zależy tylko od tego, jak bardzo to, co sobie wyobrażasz, cię motywuje.
Jesteś coraz głębszy. Z każdą chwilą coraz głębiej.
Jak bardzo jest dla ciebie atrakcyjne, pochłania twoją uwagę. I teraz także możesz wchodzić coraz głębiej w trans, słuchając mojego głosu i po prostu podążając za moimi instrukcjami i sugestiami.
Doskonale. Twoja świadomość otwiera się na moje sugestie.
Na początek skup się przez chwilę na swoim ciele i procesie rozluźniania ciała.
Odprężasz się coraz głębiej.
Pozwól sobie na całkowite odprężenie. Weź kilka spokojnych, głębokich oddechów i rozluźnij się jeszcze głębiej.
Wchodzisz w trans coraz głębiej.
Kiedy obserwujesz swoje ciało, wchodząc coraz głębiej w trans, możesz zacząć stopniowo zauważać, że jego percepcja, odczuwanie ciała zmienia się.
Twoje myśli się zatrzymują, a ty tylko słuchasz mojego głosu i realizujesz moje sugestie.
Możesz poczuć na przykład zwiększony ciężar rąk i nóg albo wyjątkową lekkość.
Odprężasz się coraz głębiej. Doskonale.
Możesz stwierdzić, że w ogóle nie czujesz albo z trudnością czujesz swoje ciało.
Jesteś w coraz głębszym transie, a twój umysł jest coraz bardziej skupiony.
Możesz także uświadomić sobie, że jest ono cieplejsze niż zwykle albo chłodniejsze.
Twoja podświadomość przyjmuje moje sugestie.
W transie twoja percepcja się zmienia.
Jeszcze doskonale.
To bardzo naturalne zjawisko. Twoja uwaga poszerza się o nowe doświadczenia.
Zupełne całkowite rozluźnienie.
Twoja świadomość pogłębia się, a podświadomy umysł otwiera na sugestie.
Poddanie jakiejkolwiek kontroli to przyjemny stan.
Doskonale. I możesz teraz zacząć sobie uświadamiać powód, dla którego chcesz zmienić swoją podświadomość, tak by polubiła ruch, aktywność i automatycznie wywoływała w tobie ochotę na ćwiczenia.
Czy chcesz ćwiczyć regularnie i czuć się z tym doskonale?
Zastanów się przez chwilę, do czego jest ci to potrzebne, co dzięki temu osiągniesz, jaki jest powód.
To bardzo ważne, ponieważ to będzie motywować twój podświadomy umysł.
Bardzo dobrze.
Czy chodzi o zdrowie?
Dlaczego chcesz ćwiczyć?
Sprawność?
Dlaczego twoja podświadomość coraz bardziej lubi ćwiczyć?
Czy chodzi o wygląd? Będziesz lepiej wyglądać? Będziesz bardziej się podobać? Będziesz mieć więcej energii, radości życia, satysfakcji? A może ktoś doceni twój charakter, dyscyplinę, zdolność do odnoszenia sukcesu? A może chodzi o to, że sam będziesz dumny z siebie, że sama będziesz dumna z siebie. Podniesie to twoją samoocenę. Zastanów się nad tym przez chwilę.
Twoja podświadomość coraz bardziej lubi ruch i ćwiczenia.
Co może zmienić się w twoim życiu, gdy już osiągniesz dzięki regularnym ćwiczeniom lepszy wygląd i samopoczucie? Dam ci na to kilka chwil. Doskonale. Teraz zastanów się nad tym, w jaki sposób chcesz ćwiczyć.
Z każdym coraz bardziej lubisz ćwiczyć.
Jak konkretnie będzie wyglądać twoja aktywność. Już teraz, dziś lub jutro.
Co chcesz robić?
Czy chcesz pójść na szybki, intensywny spacer, pobiegać, czy trochę się pogimnastykować, czy robić jeszcze coś innego? Jak długo chcesz to robić? Jak intensywnie? Dokładnie kiedy?
Doskonale.
Określ to precyzyjnie. Zobacz samego siebie, gdy to robisz. Zobacz samą siebie, gdy to robisz.
Jak na filmie.
I zobacz, że sprawia ci to przyjemność, satysfakcję. Zobacz siebie, gdy to robisz.
Jak na filmie.
I zobacz swój uśmiech. A teraz wyobraź to sobie od środka.
Wejdź w siebie.
Poczuj, jak się poruszasz, jak ćwiczysz.
Poczuj, poczuj tę przyjemność.
I poczuj, że twoje ciało cieszy się z tego wysiłku.
Satysfakcję.
Ja wyobrażam sobie wtedy, że komórki mojego ciała są rozradowane, drżą z rozkoszy i wołają: chcemy jeszcze, jeszcze.
Każda komórka ciała uwielbia ruch. Naprawdę twoje ciało uwielbia ruch.
Z uśmiechniętymi minkami, jak postaci z kreskówek, aż kipią radością, drżą z rozkoszy.
Kochaj swoje ciało. Daj mu to, czego naprawdę chce.
Do tego zostały stworzone. Tak zaprogramowała je natura.
Ono uwielbia się.
Aktywność to życie.
Uwielbia wysiłek.
Ty możesz wyobrazić to sobie jak chcesz.
Kocha ruch.
Wyobraź sobie po swojemu, że twoje ciało cieszy się, rozkoszuje się ruchem i ćwiczeniami i jest ci wdzięczne, niesamowicie wdzięczne, że pozwoliłeś mu się zaktywizować, że pozwoliłaś mu się zaktywizować.
Twoje ciało uwielbia ruch.
Ono naprawdę to uwielbia. Ten obraz wielokrotnie będzie pojawiał się w twojej głowie, gdy już będziesz ćwiczyć naprawdę, utrwalając w twoim mózgu skojarzenie pomiędzy ćwiczeniem i stanem przyjemności, radością i satysfakcją.
Gdy ćwiczysz ten obraz i to uczucie. Przyjemność, przyjemność, satysfakcja,
Za każdym razem, gdy będziesz ćwiczyć, te obrazy będą pojawiać się w twojej głowie wielokrotnie.
wewnętrzna
Doskonale. Pomyśl teraz przez chwilę, jak czujesz się, gdy już kończysz ćwiczenia. Poczuj to charakterystyczne uczucie satysfakcji, pomieszane ze zmęczeniem fizycznym i przyjemnością, którą czujemy wtedy, gdy zrobimy coś, co wymaga systematyczności i wysiłku.
przyjemność, przyjemność. Twoje ciało to Potrafisz ćwiczyć regularnie.
Czujesz się wtedy doskonale.
Potrafisz to zorganizować.
Po aktywności fizycznej, ćwiczeniach, ciało czuje się zmęczone, ale szczęśliwe. Twoje ciało tęskni do aktywności, do ćwiczeń.
Ono to naprawdę uwielbia.
Jeszcze wiele razy poczujesz potrzebę ruchu, aktywności.
Poczujesz ochotę i idź za tym.
Ono do tego jest stworzone. Tak jest zaprogramowane przez naturę. Poczuj jeszcze przez chwilę tę satysfakcję, która pojawia się w tobie po ćwiczeniach.
Doskonale.
Kiedy teraz poczujesz potrzebę ćwiczeń, tęsknotę swojego ciała do aktywności, doceń to i ciesz się tym, ponieważ w ten sposób z każdym dniem wzmocnisz to naturalne dążenie do aktywności, wysiłku fizycznego, które jest w każdym z nas.
Za każdym razem idź za tym. Doskonale.
I za chwilę poproszę cię, abyś wyszedł z transu, abyś wyszła z transu. Całkowicie powrócił do pełnej orientacji w czasie i przestrzeni. Całkowicie powróciła do pełnej orientacji w czasie i przestrzeni, w której aktualnie jesteś. Jednak głębokie zmiany w twojej podświadomości, które prowadzą cię do zwiększonej aktywności fizycznej, pogłębią się i umocnią, zwiększając twoją podświadomą motywację do ćwiczeń, która będzie pojawiać się w tobie z każdym dniem coraz bardziej, aż osiągnie optymalny dla ciebie poziom. A teraz weź parę głębokich oddechów. Porusz swoim ciałem. Napnij lekko swoje ciało. Wyjdź całkowicie z transu i otwórz oczy. Jesteś całkowicie przytomny, całkowicie przytomna i czujesz się o wiele lepiej. Do usłyszenia następnym razem.